Someday I know we're gonna feel again, just like we did when we were younger. Someday I know we're gonna beat again, gonna beat again like a drum, like a drum.
Siemano, z tej strony MacieX. Witam wszystkim w poradniku dotyczącego, jak łatwo zrobić własną paczkę modów bez oryginalnego Minecrafta. Pierwszy krok. Pobieramy Kei nett Launcher we wersja jeden czterysta trzy z linku podanego w opisie. A kiedy już go mamy, robimy kopię zapasową yy, kropka minecraft, którego można znaleźć w wyszukiwaniu plików pod procent appdata procent. Oczywiście, jeśli wcześniej mieliśmy instalowany jakiś inny launcher, na przykład Zyczu czy jakiś inny, to wtedy robimy kopię zapasową Minecrafta. Odpalamy Kei nett Launcher. Pisze, że jest nowa aktualizacja, ale niestety ta nowa aktualizacja nie działa i żeby to pominąć, dajemy OK. Jeśli chcemy... O, najpierw jeszcze muszę nick wpisać. Jeśli chcemy paczkę modów na przykład na Minecrafta jeden siedem dwa, wybieramy tutaj w Edit Profile yy, Release jeden siedem dwa i dajemy Save Profile. Teraz dajemy Play, żeby wszystkie pliki się wyładowały. Dobra, mi już prawie wszystko się rozpakowało. O, wszystko gotowe. I teraz powinna się odpalić gra. O, i mamy zwykłego, klasycznego Minecrafta bez opcji moc. Jeszcze polecam dać to na bright, to wtedy będzie jaśniej i będzie trzeba ciągle używać pochodni w kopalni. Dobra, ja jeszcze sobie zmienię język. Ja polecam pole widzenia sto. Dobra, wszystko mi się zrobiło. Teraz wychodzimy z Minecrafta i z linku podanego w opisie pobieramy instalator Forge'a. Ja już go gdzieś mam. O. I teraz wchodzimy znowu w procent appdata procent. Ja to robię tak. Wcho- klikamy Enter, wbijamy na kropka Minecraft, tworzymy folder o nazwie moc, oczywiście z małej litery. Tutaj wklejamy Forge'a, dajemy Instant Client i teraz się wszystko ładnie zainstaluje. Dobra, mi się już zainstalowało. Ja teraz wchodzę na Minecrafta.
Te play i wybieram Forge'a <clears throat> w profilach. Daję play i teraz powinniśmy mieć tak zwaną kuźnię, która umożliwia działanie innych modów. O! Forge liczy się jako trzy mody. Teraz można pobrać następne ze strony podanej w opisie. O, wszystko ładnie się odświeżyło. I teraz jak na przykład chcemy, yy, dajmy na to Alcochol Mod, przewijamy w dół na tej stronie i tutaj, gdzie pisze download yy, i, i wersja odpowiednia, klikamy w linka i klikamy download. Ja już mam akurat ten mod pobrany i mogę go włożyć do naszej paczki. Dobra, jest. Ja go teraz ładnie skopiuję. Wejdę w folder procent appdata procent. Korzystam z Windowsa osiem, w innych Windowsach może się to trochę różnić. Wchodzę w kropka Minecraft, wkładam to do mods, wklejam i odpalam Minecrafta. Dobra, Minecraft odpalony, licznik modów się zmienił. Teraz, gdy wejdziemy w jakikolwiek świat, sprawdzę teraz na Creative, czy wszystko ładnie działa. Dobra, świat się wygenerował. Jak widać, mod na alkohol działa. I prawie wszystkie mody wgrywamy tak, jak ja wgrałem tego moda, a wyjątkiem są mody, które ja podam w opisie i podam, y, jakie mody są potrzebne, żeby zadziałały i pokażę, jak to zrobić. Przykładem będzie Tree Capitator, do którego działania jest wymagany B S P K S, jakieś tam mod i dzięki niemu będzie działał. Bez niego nie. No to przejdźmy do następnego kroku. Ja podam linka do P B S K P R S Core'a, Tree Capitatora i kilku innych modów w opisie. Ja już je mam w tym folderze.
I teraz kopiujemy bspkrs core. Wchodzimy w procent appdata procent. I najpierw odpalamy Minecrafta sam B S P K R S-em. Jak od-, z dwoma naraz odpalimy, nie będzie działało. Pojawił się już następny mod na naszej liście. Bspkrs Core. I teraz możemy wgrać Treecapitatora, którego link również jest w opisie. Minecraft moc. I teraz odpalamy z Treecapitatorem. Treecapitator, czyli mod, w którym dłużej ścinamy drzewa, a od razu schodzi całe ze wszystkimi sadzonkami, powinien już teraz działać. I pamiętajcie, najpierw wrzucamy, yy, mod umożliwiający działanie, odpalamy Minecraft, wyłączamy Minecraft, wrzucamy konkretny mod, odpalamy Minecrafta i wtedy działa. Nie ma to jak karetka, kiedy MacieX nagrywa. Dobra. I to już chyba wszystko w dzisiejszym poradniku. Jeszcze wszystkie inne przykłady modów, które potrzebują innego moda do działania oprócz Forge'a, znajdziecie w opisie. Nie są to akurat wszystkie Minecraftowe mody, ale które ja kojarzę. Będą podane do nich linki. Wszystkie mody, które podaję, są na wersję jeden siedem dwa. No i to już by było wszystko. Ja nie odpowiadam, jak ktoś źle zrozumie mój poradnik i w ogóle pozbędzie się Minecrafta. Za stracone save'y nie odpowiadam. Trzeba po prostu zrobić kopię zapasową. Elo.